Sponsorem programu jest Sanmar, dostawca rozwiązań dla Twojego biznesu.
Sponsorem programu jest sto procent czystego oleju rzepakowego do smażenia i sałatek.
Dzisiaj z nami i sędziuje zawody pan Artur Michalkiewicz, wielkie brawa!
Z hali sportowej wrocławskiego A W F-u wita Państwa Andrzej Supron. Za chwilę odbędą się walki finałowe osiemnastego Międzynarodowego Turnieju Mikołajkowego Uczniowskich Klubów Sportowych w zapasach w stylu klasycznym. Ale zanim to nastąpi, mamy bardzo miłą uroczystość. Oficjalne pożegnanie jednego z najwybitniejszych zawodników W K S Śląsk, Artura Michalkiewicza. Proszę Państwa, Artur Michalkiewicz, dwadzieścia trzy lata związany ze Śląskiem Wrocław, to nie lada dokonanie. Dwukrotny olimpijczyk z Sydney, z Pekinu, siedmiokrotny mistrz Polski, mistrz Europy z dwa tysiące szóstego roku, mistrz świata wojskowych z dwa tysiące ósmego. Bardzo wszechstronny zawodnik, bo również brązowy medalista Mistrzostw Świata w sumo. W swojej dwudziestotrzyletniej karierze e, można powiedzieć, że zdobył wiele medali, ale w całej karierze dziewiętnaście złotych medali we wszystkich grupach wiekowych. Jego pierwszy trener, pan Jan Strojny, potem trener klubowy Mariusz Kruczyc, który jest dzisiaj, na pewno będzie go żegnał. Teraz go żegna prezes klubu, później Jerzy Adamek, wspaniały ongiś zawodnik, później świetny trener. No i na koniec trener kadry i klubowy Józef Tracz, legenda, legenda polskich zapasów. No proszę Państwa, przychodzi taki moment, gdzie niestety trzeba zawiesić kołku w zapasach. To oczywiście buty zapaśnicze i kostium. Widać, że Artur jest wzruszony. To ostatni mistrz, mistrz Europy w tej dyscyplinie sportu. Kolega klubowy Mietek Kuryś, z pewnością za chwilę będą go żegnać wszyscy. No szkoda. No ale taka jest kolej losu. Miejmy nadzieję, że sprawdzi się w roli sędziego. Jak widać, jest stroj, on na tych zawodach dzisiaj sędziuje. Miejmy nadzieję, że również swoje umiejętności będzie sprzedawał swoim młodszym. Tu właśnie jeszcze od swojego przyjaciela z Warszawy, Leszka Blautenbergera, widzimy jego trener Kruczyć. No i teraz wszyscy koledzy właśnie, trener Jerzy Adamek, legenda, to ten człowiek, który wspólnie z panem, z panem Bujakiem trzydzieści cztery lata temu założyli sekcję Śląsku Wrocław. Jak rozmawiałem z Jurkiem, kiedyś nie dawali im szans, mówię rok, dwa, a proszę bardzo, ona dotrwała do tej pory. W swojej karierze miała wielu wspaniałych zawodników. Marcin Letki, Mar Marek Kraszewski to medaliści mistrzów Europy, Marek Sitnik, olimpijczyk i mistrz świata wojskowy, Damian Janikowski, aktualny wicemistrz świata, można powiedzieć, że nadzieja polskich zapasów.
To mój pierwszy trener.
No i ta młodsza generacja, Dawid Kalaciński, wicemistrz świata juniorów i Dawid Klimek, mistrz Europy kadetów. To są te nazwiska. Przypomnijmy, że Janikowski, jak i Łukasz Banak zdobyli kwalifikacje olimpijskie dla naszej polskiej reprezentacji, ale obaj są właśnie ze Śląska Wrocław. W dalszym ciągu gratulacje. Teraz Jerzy Kopański, medalista Mistrzostw Świata, Europy i Igrzysk Olimpijskich. No i oczywiście rodzina. No wreszcie będzie trochę więcej w domu. Emocji co niemiara, będzie co fetować. Miejmy nadzieję, że jeszcze w karierze polskich zapasów z takimi tradycjami będzie jeszcze, kto wie, może, może właśnie i na tych zawodach e, wychowają się przyszli, przyszli mistrzowie na miarę właśnie Artura, e, Artura Michalkiewicza.
Artur, to były wspaniałe lata, e, jeśli chodzi o twoją karierę sportową.
Tak, dwadzieścia trzy lata uprawiania zapasów. Dodam jeszcze, że tytuł mistrza świata wojskowy, brązowy medal w sumo amatorskim, a ogólnie dziewiętnaście tytułów mistrzowskich w Polsce, tytuły międzynarodowe w różnych grupach wiekowych.
Który sukces był największy? Mistrzostwa Europy, które szerokim echem się odbiło, czy jednak dwukrotny udział w Igrzyskach Olimpijskich?
Nie, nie, jednak tytuł mistrza Europy, ta, ta chwila, kiedy wygrałem, to jest właśnie te pięć sekund, gdzie się trenuje dla, te, dla tej chwili, po prostu wtedy ta przypływ tej emocji, tego szczęścia, to jest właśnie to u sportowca.
Czegoś w twojej karierze sportowej zabrakło?
No wiadomo, no zabrakło, tak jak to w sportach indywidualnych, przydałby się medal olimpijski, ale i tak czuję się jako spełniony w sporcie.
A przed nami, proszę Państwa, kolejna kategoria wagowa do trzydziestu ośmiu kilogramów. W walce tej spotkałem się Marciniak Daniel Zdrowy Targówek i przerywacz Adrian P T C Pabianice. Walka dwóch Polaków. Jeszcze raz przypominam, zawodnik pierwszy wyczytany to jest w kostiumie czerwonym, natomiast w kostiumie niebieskim zawodnik, który jest drugi wyczytywany. Drugi wyczytywany. I teraz Widzimy, że Marciniak Daniel w tej chwili próbuje nawiązać kontakt, natomiast jego, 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 jego partner trochę blokuje. Oni teraz szukają, szukają szansy na tak zwaną najlepszą pozycję do wykonania akcji, akcji technicznej. Wracając jeszcze do organizacji tych zawodów, naprawdę było to kolosalne przedsięwzięcie, tak jak wspomniałem, pięć man, ponad dwustu zawodników, ale trzeba przyznać, że okres, okręg dolnośląski no, bardzo dzielnie się sprawuje w zapasach. Przypomnę, że nieopodal w Wołowie odbywa się również turniej mikołajkowy, międzynarodowy w stylu wolnym. Tam też świetna, ale tutaj w międzyczasie widzieliśmy świetna akcja Adriana Przerywacza z P T C Pabianice, przepraszam, Marcina Daniela ze Zdrowego Targówka w kostiumie czerwonym sprowadził swojego zawodnika oprzed i zdobył i zdobył punkt. Także wracając do swojej wcześniejszej wypowiedzi, okręg dolnośląski jest bardzo aktywny. Wiemy, że tym młodym adeptom sztuki zapaśniczej trzeba zawodów, trzeba tej motywacji do tego, żeby, żeby mogli sprawdzić swoje umiejętności. Oni przeżywają porażki, cieszą się ze zwycięstwa, ale no właśnie, tak jak to mówił na Telebimie Józef Tracz, legendarny zawodnik, multimedalista olimpijski, multimedalista olimpijski, trzykrotny medalista olimpijski, ewenement w ogóle generalnie na skalę zawodników olimpijczyków również i zapaśników, ale teraz bardzo sprytnie zachował się w tym przymusowym parterze Daniel, złapał przeciwnika z rękę, wykonał akcję, tak ten zwany wózek jeden, drugi raz i proszę, pięć zero prowadzi w tej rundzie i jeszcze szansa na położenie na łopatki, plecy bardzo blisko, jeżeli sędzia zauważy, że plecy dotykają, dosłownie trzeba sekundy, żeby sędzia potwierdził położenie, ale tam już sekundy, jeszcze widzimy jedna sekunda i już nie zdąży. Nie zdąży, ale efektowna akcja, co by nie było, za to, że utrzymał swojego przeciwnika pięć sekund w tej pozycji zagrożonej, dostał jeden punkt i wygrywa pierwszą rundę siedem do zera. Tu mamy powtórkę tej sytuacji, a bardzo przytomnie się zachował, przechwycił rękę, wzmocnił w tej chwili uchwyt i uniemożliwił obronę swojemu przeciwnikowi. Wózki po dwa punkty, prowadzenie, no czekamy na drugą rundę. Mówiąc o tej aktywności sportu Dolnego Śląska, turniej we Wrocławiu, turniej w Wołowie, To świadczy najlepiej o działaczach, no ale tak jak powiedziałem, no turniej, ten klub Śląsk Wrocław z ogromnymi tradycjami, wielu, wielu medalistów mistrzostw Europy, świata, Igrzysk Olimpijskich, prawda? No i tak jak powiedziałem, to co powiedział jego brat, miejmy nadzieję, że z tych młodych adeptów sztuki zapaśniczej wyrosną kiedyś mistrzowie, których będziemy mogli podziwiać. Przypomnę tylko, zapasy były naprawdę dominującą dyscypliną z polskiego sportu. Zdobywali medale praktycznie z każdej imprezy, a tutaj kolejny medal, kolejny medal zawodnika w czerwonym kostiumie Marciniaka. On prowadzi, przypomnę, to jest druga runda, też przekręcił swojego przeciwnika na plecy. Sędzia jest bardzo blisko, patrzy, czy plecy nie dotknęły, ale kolejne punkty, dwa dwa, to razem już jest pięć punktów. Ten jeden punkt pokazuje, że jest to runda wygrana, tak jak Państwo widzą, trochę to mniejsze, mniejsze, mniejsze zero to jest, pokazuje rundy, także pierwszą rundę wy, zwyciężył Marciniak, a w drugiej już prowadzi trzy do zera. Dzisiaj, tak jak e, wspomniałem, to pożegnania wybitnego zawodnika. Aj, no właśnie, kończy się kariera, patrzy się z zazdrością na tych młodych zapaśników i tylko życzy im się, żeby odbudowali tą wspaniałą pozycję polskich zapasów. Przypomnę, w Atlancie przez dwa dni polska reprezentacja była na pierwszym miejscu medalowym właśnie między innymi dzięki zapasom. Trzy złote medale, jeden srebrny, jeden brązowy. To właśnie były te medale, które spowodowały, że Polacy byli na pierwszym miejscu, ale teraz po raz drugi próbował Marciniak tej samej sztuczki, ale tym razem przerywacz nie dał się nabrać. Nie, ale proszę, w drugą stronę wykonał, wykonał wózek, dwa punkty. To już jest spora przewaga, pięć, a teraz jeszcze próba suplesu u, za jeden punkt co najmniej rzuty. Tak jest sędzia, kierownik maty, kierownik maty Czesław Czerniec zalicza ten punkt, a to oznacza, że jest różnica sześciu punktów i on wygrywa tę rundę i co za tym idzie, wygrywa również złoty medal. Cieszy się jego, jego trener Robert Żółtowski ze swoim kolegą. No i proszę bardzo, złoty medal dla zdrowego Targówka w kategorii do trzydziestu ośmiu kilogramów. Srebrny powędrował do P T C Pabianice, który, dla, który, który zdobył dla tego klubu Adrian Przerywacz.
Wspaniała akcja, a my prosimy o następną, następną teraz kategorię wagowe. Następna kategoria wagowa to czterdzieści, czterdzieści dwa kilogramy. czterdzieści dwa kilogramy. W tej, w tej kategorii, w tej kategorii, w tej kategorii spotkają się, spotkają się w kostiumie czerwonym Richard Damian Kartuzja Kartuzy i w kostiumie niebieskim Klimek Bartłomiej Śląsk Wrocław. No właśnie, Klimek, Klimek Bartłomiej, on był dzisiaj też wyróżniony. To aktualny mistrz Europy kadetów. No, nie ukrywamy, że jest to faworyt w tym pojedynku. Przypomnę, kostium niebieski. No, ale w sporcie bywa różnie. Między innymi sport jest dlatego piękny, że jest nieprzewidywalny. No i proszę, proszę, Damian ruszył ostro, ale nie dał się zaskoczyć Klimek. Nie oddał tego, tego punktu. To też w dalszym ciągu zero, zero do zera. No, czekamy na jakąś udaną akcję. Nasz nowo upieczony mistrz Europy kadetów, ale teraz ładna kontra, zablokował, zablokował zawodnika w kostiumie czerwonym Richtera i proszę, a teraz świetny wózek, jeden, drugi, to jest właśnie ta akcja, przekręcenie zawodnika wokół maty. Wcześniej skontrował go za dwa punkty, wykonał dwa razy wózek po dwa, czyli razem sześć punktów. Wspominałem, że dobrze się dzieje, że są zorganizowane, sponsorzy zadbali o to, że tu naprawdę dzieciaki otrzymają wspaniałe nagrody, torby, pełne torby sportowe ze słodyczami. No, cieszyć tylko się wypada i gratulować organizatorom, sponsorom, że w ten sposób zachęcają młodych ludzi do uprawiania sportu. Wiemy, że sport, no, drodzy rodzice, to szansa nie tylko dla naszych dzieci, ale i dla naszej spokojnej głowy. Ale wracamy do pojedynku. Druga runda w kategorii do czterdziestu dwóch kilogramów w kostiumie czerwonym.